Studenci widzieli, że w innych uniwersytetach odbywają się różnego rodzaju warsztaty teatralne. Obserwowali kilka występów naszych zaprzyjaźnionych uniwersytetów. W pewnym momencie określili się, że chcieliby również spróbować swoich sił na deskach scenicznych. Trzeba było tylko wybrać osobę, która będzie się nami opiekowała, która by nas trochę tego warsztatu teatralnego nauczyła. Więc ponieważ z dawnych czasów samorządowych bardzo zaprzyjaźnieni byliśmy z Teatrem Witkacego w Zakopanem, poprosiłam przyjaciół z tego teatru, dyrektora Andrzeja Dziuka, żeby wskazał osobę, która zdecydowałaby się poprowadzić z nami te zajęcia. No i tak się stało. Wybraliśmy repertuar i pierwszą sztuką byli Chłopcy Grochowiaka. Taka słodko-gorzka historia starców w domu prowadzonym przez siostry zakonne. Ten spektakl był rzeczywiście, tak jak wspominamy wszyscy, opus magnum naszego teatru. Przygotowaliśmy przez okres 7 lat 4 premiery. Pierwsza, jak wspomniałam, Chłopców. Druga była już bardziej taka wysublimowana, to były scenki rodzajowe, takie Monty Pythona. Później sięgnęliśmy po bardzo wymagającego widza, jakim jest dziecko. Chociaż spektakl Kubuś Puchatek, czyli W każdym z nas jest małe co nieco, również jest przeznaczony i dla dorosłych, którzy się świetnie bawią, widząc zwłaszcza, że grają też dojrzali ludzie ten spektakl. Myślę, że ostatnie nasze przedstawienie jest trochę inne w wyrazie niż do tej pory, ale sami chcieliśmy i prosiliśmy, żeby to było coś takiego bardzo, bardzo wesołego i śmiesznego. Czasy są trudne, więc chcieliśmy się trochę i my rozbawić, i nasza publiczność, żeby się miała okazję do uśmiechu. I tym sposobem pan Krzysztof Wnuk, reżyser nasz z Teatru Witkacego, zaproponował nam kilkanaście, wybraliśmy 10 scenek rodzajowych opartych na tekstach kabaretowych XX wieku. Zaprosiliśmy do współpracy młodzież. Chcieliśmy, żeby było to trochę międzypokoleniowo, bo jednak trzeba o młodzież dbać, trzeba zabiegać o te kontakty. Widzimy, jak to pokolenie porozumiewa się już całkiem, żeby nie powiedzieć już dosadnie, ale wyłącznie za pomocą smartfonów, co nas bardzo boli. Trzeba umieć budować relacje, żeby zobaczyli, że w tym telefonie nie zamyka się cały świat.
Zaproponowano mi czołowe role od samego początku, można powiedzieć. W Chłopcach byłem Smarkulem, później w Kubusiu Puchatku byłem Osiołkiem. Staram się Ćwiczyć umysł. Można powiedzieć, że nie mam problemów, że po trzeciej, czwartej próbie jestem już, mam opanowany tekst.
Sama czytam całość i sobie nagrywam i co jakiś czas puszczam, nie? No a potem, bo ja mam raczej pamięć wzrokową, więc i tak muszę do tego tekstu dojść. Tu jest akurat to, że to nie jest rymowane, więc gdybym coś zapomniała, to mogę swoje słowa, tam widz nie wie po prostu, jak to ma być, nie? Także tu jest o tyle dobrze.
Dosyć szybko się uczę, bo mam dobrą pamięć jeszcze. <laughs> Także nie ma problemu, zresztą ta rola jest króciutka. Tyle, że trzeba pamiętać, kiedy wejść. A tak to resztę nie jest takie ciężkie.
Zawsze jakaś ta trema jest, ale już się przyzwyczaiłam, bo to już nie jest pierwszy raz. A nasza widownia jest taka, że to są wszyscy koleżanki, znajomi, także gdyby się coś stało, to wezmę to na śmiech, no i bo raczej jestem taka wesoła, ten, no to i jakoś wybaczą <laughs> te nietakty różne.
Reżyserzy to są profesjonalni aktorzy, reżyserzy, zarówno pan Bienias, jak i obecny reżyser z Teatru Witkacego, no, umią nas pokierować i mają świętą cierpliwość do nas, bo żadne z nas, ani pań, ani panów, nigdy nie liznął nawet odrobinę sztuki teatralnej, także pracują na, jakby to powiedzieć, nie na żywym, tylko na dziewiczym materiale. Troszkę nauka tekstu jest troszkę denerwująca, bo w domu umiem wszystko, a tutaj stanę, otwieram usta i ciemność, <laughs> czyli pustka, widzę pustkę. Ale można się do tego przyzwyczaić, trzeba jakieś skojarzenia sobie porobić i wtedy wszystko wraca jak olśnienie.
Praca aktora, można powiedzieć, że przede wszystkim trzeba się wcielić w tą sztukę, którą po prostu w tą osobę, którą się gra. No i staram się i w miarę tej możliwości udaje mi się to.
Praktyka czyni mistrza i po prostu jak człowiek się oswoi z tekstem, to już zaczyna potem myśleć o interpretacji tego tekstu. Chociaż powiem szczerze, zaskoczył mnie sposób prowadzenia tych warsztatów przez reżyserów z Witkacego. Oni uciekają od teatralności. My właściwie chcemy mówić coś bardzo prosto, w taki bezpośredni sposób, nie wywoływać między widzem a nami jakiejś bariery, jakiejś przestrzeni, która byłaby nie do pokonania. My jesteśmy zespołem, to po pierwsze, i mamy grać jak zespołowo. Jeden drugiego musi słuchać, jeden drugiemu musi pomagać. Nawet jeżeli się tekst zapomni, to jakąś wstawką, jakimś wejściem wybawić go z tego kłopotu. A do widzów mamy podchodzić tak, żeby oni się czuli razem z nami zespołem.
W ogóle chodzenie na te próby to też jest dobre, bo trzeba wyjść z tego domu.
a nie tylko siedzieć przed telewizorem. Nie, to jest dobre, bardzo dobre.
Życie jest też teatrem i nam odpowiada ten sposób działania. Jesteśmy bardzo zintegrowaną grupą, cieszymy się, jak możemy razem poćwiczyć. Oczywiście też sobie dokuczamy, bo kto by nie był wolny od jakichś drobnych przywar czy dopuszczał się jakichś niedociągnięć, ale to wszystko jest w konwencji żartu, w konwencjach przyjacielskich. Myślę, że teatr dał nam bardzo dużo, ponieważ pokazaliśmy też, że jesteśmy wspaniałą wizytówką miasta naszego, bo zapraszano nas z tymi spektaklami, głównie zaprzyjaźnione uniwersytety i to bardzo dobrze robi, bo my czujemy się w tych odsłonach bardzo, bardzo dumni z tego, że możemy pokazać coś, co jest świętochłowickie.